Estoy cantando.
Siemanko, jestem mefju i witam was w moim kolejnym filmiku, w moim kolejnym poradniku dotyczącym strzelania. E, to jest właściwie druga część poradnika dotyczącego strzelania. Pierwszą część zrobiłem dawno temu i byłem trochę nobem wtedy. E, teraz troszkę już jestem lepszym graczem, aczkolwiek też nie jestem mistrzem świata. Natomiast posta-, post-, ten, postaram się troszkę wam kwestii różnych rozszerzyć, które właśnie wtedy w tym filmiku poruszyłem. E, bo wtedy generalnie mówiłem głównie o sposobach, e, w jaki sposób można ćwiczyć, czyli na przykład jakie serwery, tak? Ale nie mówiłem nic typowo o samym strzelaniu i, i o recoilu przede wszystkim nie mówiłem, a to jest chyba aspekt, który was najbardziej interesuje, e, szczególnie tych właśnie początkujących graczy, recoil, tak? Więc zacznijmy od pierwszej sprawy. A więc tak, czyli główną częścią tego filmiku będzie generalnie nauczenie was, jak opanować recoil, jak nauczyć się go opanowywać i potem jak właśnie to rozwijać i jak polepszać swoją kontrolę broni i generalnie recoilu. E, I to zrobię troszkę inny sposób, bo po pierwsze, na pewno widzieliście kilka filmików już jakichś, jak nauczyć się strzelać, e, i w większości tych filmików właśnie pokazywali ludzie, że trzeba znać pattern broni, no i to jest wiadomo prawda, e, że wpisujemy sobie S V show impacts jeden i że sobie strzelamy full auto bez kontroli, tak? I widzimy, gdzie te kule lecą i mniej więcej potem robimy odwrotną stronę, tak? I kontrolujemy to, co leci tutaj, tak? Natomiast jest to dosyć ciężka sprawa, bo to trzeba tak jakby lustrzanie, tak? Musi-, musielibyście obrócić monitor o sto osiemdziesiąt stopni i lustrzane odbicie tego wzoru musicie to ciągnąć, ciągnąć myszkę, wiadomo, w przeciwną stronę, tak jak to idzie, czyli jeśli to idzie tak, to ciągniecie w drugą stronę, tak, potem ciągniecie w lewo, w prawo, tak? Więc, y, tą, ten sposób na pewno znacie i on jest dobry, no, ja się też w sumie tak uczyłem strzelać, natomiast on nie jest dokładny. Jeśli na przykład uczycie, uczycie się strzelać od zera, y, to właśnie bardzo dobrą sprawą będzie nauczenie się strzelania mm, zgodnie z tym moim nowym sposobem, który wam zaraz pokażę. Natomiast to jest też dobra rzecz, tak? Poćwiczyć sobie na ścianie i potem ćwiczyć sobie już na meczu. Natomiast ja wam pokażę inny sposób. A więc tak, sprawa jest prosta. Musicie wejść w opis mojego filmiku, tam jest link do mapki, klikacie subskrybuj, tak? Wchodzicie na tą mapkę i klikacie subskrybuj, wtedy ona się pojawia w waszym zakładce tutaj offline z botami, w zakładce warsztat. E, jeśli macie zasubskrybowane, to wiecie pewnie, jak to się robi, ale jeśli macie, to na pewno tutaj będzie to wasza pierwsza mapa. E, ta mapa to się nazywa Recoil Master od y, gościa, który się nazywa mister Uletical. E, wbijacie w tą mapkę, obojętnie jaka trudność botów. No i tutaj generalnie zaraz wam objaśnię, o co chodzi w tej mapce. A więc tak, y, to jest ta mapka. I zaraz muszę wam po kolei wytłumaczyć, y, do czego ona służy i wszystkie opcje muszę wam objaśnić. Generalnie y, głównym, głównym celem tej mapki jest to, żebyście po prostu zwizualizowali sobie drogę, którą musicie pokonać myszką przy kontrolowaniu recoila z każdej broni, którą sobie możecie tutaj wybrać. Możecie sobie kliknąć E w jakąkolwiek broń, tak? No nie tą akurat. No. Y, I na przykład zobaczycie, teraz pokażę wam przykładowo, będę podążał celownikiem za tą zieloną kropką, można zmienić kolor na przykład na niebieski. Y, I będę podążał celownikiem i zobaczycie, co się będzie działo.
Widzicie? Mniej więcej podążając za tą zieloną kropką i kula leciała mniej więcej w sam środek i to właśnie pozwala nam się nauczyć po prostu tej drogi, tak, którą musimy pokonać myszą. Na pewno jest to łatwiejsze niż na przykład strzelanie sobie na ścianę i wyobrażanie sobie odwróconego, lustrzanego odbicia tego wzoru, tak? I zapamiętywania go. To tak mniej więcej w czasie się możecie nauczyć. Jak już sobie tak trochę postrzelacie, to mniej więcej ogarniecie, mm, jaki ruch musicie z danej broni wykonać. To jest szczególnie pomocne przy na przykład strzelaniu z Galila albo z Famasa, którego, których recoile właśnie są wbrew pozorom może troszkę mniejsze, natomiast one są, jeśli chodzi o recoile na bok, to one są takie troszkę bardziej skomplikowane i randomowe się by wydawało, niż na przykład z M-ki, która ma recoil bardzo prosty. I teraz włączę funkcję tutaj, widzicie, tutaj to jest Show Impact. Recoil ma bardzo prosty, on leci troszkę tak, potem tak zakręca i idzie sobie w prawo. Więc M K jest bardzo prościutki recoil. Ale wracając do funkcji tego, tej mapy, to pokażę wam wszystkie funkcje. Pierwsza funkcja to jest Movement Lock, po prostu zblokujecie się w jednym miejscu, tak nie, nie możecie na boki ruszać. Włączymy sobie to. Tutaj macie Show Impacts do włączenia i do wyłączenia. Tu macie reset, tak, bo chodzi o to, że jeśli strzelicie na przykład trzy strzały i potem zaczniecie od nowa, to będzie już policzone tych sześć strzałów, które macie wyświetlone zresztą w, tej, w tym okienku, uwaga, widzicie? To musicie po prostu zresetować to przed każdym sprayem i zacząć strzelać. Jeśli nie chcecie na przykład, żeby wam się kończyło ammo, to klikacie w Infinite Ammo. Teraz tak, funkcja Ghost Hair to jest właśnie ta główna funkcja, jeśli ją wyłączycie, widzicie, to nie macie tego zielonego, więc ją musicie mieć włączoną, bo to jest główna rzecz. No Spread to macie mniej więcej tak jak na cheacie, że możecie sobie biegać i macie taki rozrzut, jakbyście stali w miejscu, widzicie? Mogę sobie normalnie kontrolować recoil. A jeśli to wyłączę, to widzicie, jak to leci dookoła świata. No i to jest generalnie taka pierdoła, więc no tam się może też przydać w sumie taki, taki bajer. T-target to jest po prostu terrorysta, który jest na środku. Yy, tu macie takie dźwięki pomocnicze, jakieś takie pierdoły. A to zostałem włączone. Yy, I tutaj macie funkcję bullet time. Yy, I co to robi? Ta funkcja bullet time generalnie tu jest włączona, widzicie, można włączyć i wyłączyć. Yy, na tym czerwonym przycisku możecie sobie zmieniać prędkość czasu, z jaką, no po prostu prędkość czasu, tak? Śmiesznie to brzmi, ale procenty tak jakby ile czas będzie trwał, no nie wiem jak to określić, zobaczycie to po prostu. Jeśli jest pięćdziesiąt procent, można dać sobie siedemdziesiąt pięć, dziesięć procent albo dwadzieścia pięć procent, ja dam pięćdziesiąt procent. Jeśli macie tutaj włączone bullet time na zielono, uwaga, naciskacie inspekta, włączę sobie tego terrorystę, naciskacie inspekta broni i czas wam się spowalnia. Widzicie, macie pięćdziesiąt procent teraz. I co to daje? To wam może pomóc nauczyć się na przykład strzelać. Widzicie, to macie teraz spowolniony czas, możecie łatwiej za tym celem podążać. Teraz wam pokażę reset na przykład dam. Dam sobie na przykład czas jeszcze dwadzieścia pięć procent, żeby było bardzo wolno. I teraz sobie dam jeszcze Infinite Ammo jest włączony, Ghost Hair włączony. I teraz na przykład sobie reset damy, o i strzelamy. Teraz patrzcie. Na bardzo wolnym trybie będę podążał za tą kropką. A, miałem dać jeszcze show, show impulse właśnie. Myślałem, o czym ja zapomniałem jeszcze. Jeszcze raz reset. I patrzcie, podążam za tą kropką, tak?
Tak mniej więcej, o. Nie jest takie dokładne i takie łatwe. O, widzicie? I mniej więcej wszystkie kule poszły w jedno miejsce, podążając za tą jedną kropką. Więc to jest taki bajer właśnie. Dobra, włączam to spowolnienie, teraz jest normalna prędkość już. To możecie sobie wybrać dowolną broń i z niej ćwiczyć. Na przykład dobrą sprawą jest ćwiczenie sobie C Z-ki, bo C Z-ka z full auto, jak się, jak się okazuje, ma y, swój określony pattern, bo na przykład jeśli strzelamy z pięć siedem albo z T K, y, to te strzały są randomowe, tak? Spread jest randomowy. Natomiast C Z-ka, jeśli na przykład strzelamy, to ona ma swój określony wzór i on tak dziwnie idzie, bo to jest chyba jedyna broń, którą jeśli strzelamy, to y, na końcu musimy ciągnąć do góry celownikiem, a nie na dół. To jest taka dziwna sprawa z C Z-ki, patrzcie. Recoil idzie sobie na, na początku troszkę do góry, a potem Z K zaczyna strzelać nagle niżej, widzicie? Tu idzie do dołu sama. Więc to jest taka nietypowa rzecz. Z Z-ki jest bardzo ciężko się nauczyć recoila, bo ona ma tylko dwanaście naboi i każdy nabój praktycznie leci w inne miejsce. Natomiast niektórzy potrafią z Z-ki kontrolować recoil. Dobra, to takie już było nawiasem. No i generalnie na tej właśnie, na tej właśnie mapce możecie się nauczyć kontrolować recoil z każdej broni. No i teraz jeśli ten recoil już umiecie kontrolować, patrzcie, na liczy strzał, jak naciskam nóż, widzicie? Teraz będzie taki dźwięk. O. Dobra, i ten dźwięk można właśnie wyłączyć klikając, klikając ten przycisk. Nieważne. W każdym bądź razie i teraz właśnie jak się nauczycie już recoil z jakiejś broni konkretnej, to przechodzimy do kolejnej części mojego poradnika. No i teraz w tle widzicie gameplay, jak gram sobie na serwerze Only Headshot. Generalnie będę wam mówił, jak trenować kałacha, tak? Bo to jest taka broń, którą trzeba opanować, to jest taka właściwie najważniejsza broń. Więc widzicie sobie, jak gram sobie kałachem na tym serwerze Only Headshot. No i to jest właśnie drugi punkt programu, że tak powiem. Bo jeśli nauczycie się już sprayować, to warto właśnie nauczyć się sprayować yy, dokładnie w, w ruszający się cel, tak? I do tego jest dobry serwer Only, Only Headshot. Pomyślicie, że to jest brednia to, co mówię, bo generalnie na Only Headshocie powinno się pestkować. Właśnie ja w ten sposób na Only Headshotach nie gram, bo ja nie lubię pestkować, bo pestkowanie to jest taka, taka rzecz, która może jest efektowna, ale niezbyt efektywna. Pierwszy na przykład przykład, który przychodzi, na przykład przykład, pierwszy przykład, który przychodzi do głowy, to Scream, tak, który jest aimowo bardzo dobrym graczem, natomiast w większości meczów jednak y, jest pod ludźmi, którzy po prostu są przeciętni może aimowo w porównaniu do niego, natomiast po prostu puszczają serię albo sprayują y, i zabijają więcej. Scream bardzo dużo y, killi łatwych misuje, tak, po prostu próbuje koniecznie w tą banię trafić. A to jest ciężka sprawa, bo postacie się bardzo szybko ruszają w C S G O i ciężko jest only headshot walić. Może w Source to było łatwiejsze albo coś takiego, natomiast w C S G O to jest, kiedyś to było na pewno też łatwiejsze w C S G O, tapowanie, zresztą Scream kiedyś był dużo lepszy. Natomiast teraz to się nie, nie opłaca po prostu taki styl gry. I co ja wam właśnie radzę grać na tym only headshot? Radzę, się, radzę wam puszczać takie serie albo nawet takie krótsze spraye, żeby po prostu nauczyć się strzelać spraye w głowę, tak? Co nam to daje? Daje nam to to, że po prostu uczymy się strzelać w drobny punkt, który się rusza, tak? I generalnie, jeśli właśnie już sobie poćwiczymy na tym serwerze Only Headshot, będziemy potrafili mniej więcej w jakieś tam ruszające się cele, cele trafić w głowę przy jakiejś krótszej serii, tak? To mniej więcej opanujemy sobie ten recoil po jakimś czasie, ale ważne jest to, żeby nie grać tylko serwera Only Headshot, bo to nam troszkę wypatrzy aima. Myślcie teraz, o co mi pewnie chodzi. Chodzi o to, że nauczymy się strzelać tylko w głowę i potem tak naprawdę przyjdzie jakiś yy, spray w ciało, to będziemy po prostu strzelać zwykle nad ludziem albo koło ludzia, albo coś takiego. Yy, I właśnie dobrze jest to połączyć ten, te granie na serwerze Only Headshot z graniem na, se-, na serwerze normalnym deathmatchowym, ale oprócz tego, że gramy na serwerze normalnym deathmatchowym, yy, bardzo ważną rzeczą jest na przykład granie też, znaczy nie na przykład, tylko konkretnie granie na serwerach Only Pistol. Yy, co to robi? To nam pozwala synchronizować nasz, nasz movement, yy, z naszym aimem, tak? Bo na, na Only Pistol, yy, taką główną cechą tych serwerów jest to, że trzeba troszkę A D A D robić. Yy, I właśnie bardzo ważne jest to, żeby nauczyć się z pistolów strzelać, yy, bardzo dużo się ruszać i przy okazji synchronizować naszego aima, tak? Czyli na przykład idziemy sobie w prawo, to wiemy, że celownik musimy troszkę tam w przeciwną stronę troszkę przesunąć, tak? Yy, żeby nasz aim był synchronizowany z naszym movementem. I oprócz tego taki serwer Only Pistol trenuje bardzo naszego dynamicznego aima. Yy, chodzi tutaj o to, że postacie bardzo szybko się ruszają na boki, tak? I yy, po prostu nam poprawia to nasz re-, refleks, yy, i generalnie potrafimy bar-, lepiej radzić sobie właśnie z postaciami, które się, nie wiem, szybko ruszają, albo nagle gdzieś wybiegną, tak? Albo po prostu A D A D robią. I generalnie to bardzo poprawia naszego aima i celowanie w głowę, bo generalnie na Only Pistol powinniśmy celować w głowę, nie, nie bawić się w jakieś sprayowanie w ciało i nie grać jakichś pięć siedem albo teków, tylko uspa. Uspa to jest najlepsza broń do grania, ewentualnie Glock, tak? Najlepiej się uspa, y, z uspa trenuje. No i jeśli teraz połączymy nasze granie na Only Pistol, y, z graniem na Only Headshot, y, to będziemy mieć dosyć dobrego aima w głowę i dosyć szybkiego aima. I teraz trzeba to wprowadzić na serwer Deathmatch, tak? Czyli gramy teraz sobie Deathmatch, jakieś, najlepiej jakieś F F A, tak żeby było dosyć, dosyć dziko. Tam powyżej dwudziestu graczy nie polecam. Wpisujemy po prostu sobie wyszukiwarkę w słowo kluczowe deathmatch, dm, znaczy się wpisujemy i szukamy jakiegoś serwera, żeby było wszyscy, wszyscy na wszystkich. E, no i wtedy właśnie możemy wprowadzić w życie tego naszego aima, e, i ćwiczyć spraye właśnie nie tylko w głowę, tak, ale na generalnie ruszających się ludzi. I właśnie wtedy te spraye, które wyćwiczyliśmy sobie, tak, wyćwiczyliśmy sobie mniej więcej strzelanie, y, w głowę. Nie, nie chodzi mi tutaj o to, żeby na serwerze Only Headshot, nie wiem, y, trzydzieści ammo strzelać w typa, który tam sobie gdzieś biega, tak, i próbować w niego w głowę, w głowę trafić, bo to jest troszkę przesada, tak, ale generalnie jakieś dłuższe s-, dłuższe serie albo nawet jakiś krótszy spray, y, tego typu właśnie gry robić. Co mówię, tego typu gry. Tak to jeszcze po angielsku, tego typu playsy robić. Y, no i właśnie jeśli będziemy mieć dokładnego spraya, to, y, myślę, że nie będziemy mieć żadnych problemów z celowaniem w ciało w typa, w który właśnie się rusza, y, na takim serwerze normalnym deathmatchem, na, to znaczy na takim serwerze normalnym, na normalnym deathmatchu. Troszkę mi się język kurde plącze. Y, no i to jest chyba właśnie główna rzecz, którą chciałem przekazać, bo jeśli na przykład nie widzieliście mojego pierwszego filmiku, to możecie sobie jeszcze zobaczyć, y, różne serwery właśnie, różne typy serwerów, na których można sobie popyk-, popykiwać. E, w mojej pierwszej części, której, w której jeszcze byłem troszkę noobem. Natomiast, y, teraz to właściwie już chyba wszystko, co chciałem wam przekazać. Mm, jeśli nie widzieliście żadnych innych moich filmików, to polecam jakieś poradniki zobaczyć, albo też miksy, y, w których gram właśnie z ekipą, jestem na randze Supreme, y, ale też jakieś deathmatche i inne pierdoły, jakieś Overwatche, wiecie o co chodzi. I co, zapraszam do subskrybowania. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Y, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Nara.